sześćdziesiąt sekund, Wasze pytania, moje odpowiedzi, czas start. Zastępcza terapia hormonalna dla seniorów. Czy w ogóle prowadzi się terapię dla sześćdziesiąt pięć plus? Jak najbardziej prowadzi się terapię dla osób, które są po sześćdziesiątym roku życia. Wraz z wiekiem poziom testosteronu całkowitego i też wolnego zaczyna spadać już nie, u niektórych po trzydziestym roku życia. Stąd jeżeli występują objawy typu obniżenie libido, problemy z erekcjami, przewlekłe zmęczenie, osteoporoza, cukrzyca typu drugiego, warto oznaczyć sobie poziom testosteronu całkowitego i zgłosić się do lekarza. Czy przewlekłe choroby, na przykład kardiologiczne, eliminują z leczenia? Jeżeli mamy nieuregulowane nadciśnienie tętnicze, to wtedy mówimy o względnym przeciwwskazaniu do terapii zastępczej testosteronem, jeżeli są wskazania do takiej terapii. Natomiast uregulowane nadciśnienie tętnicze, bo taki przykład tutaj jako pierwszy przychodzi do głowy w związku z tym, że nadciśnienie tętnicze jest dość powszechną jednostką chorobową, jeżeli chodzi o choroby przewlekłe, to po uregulowaniu nadciśnienia tętniczego nie ma przeciwwskazań do terapii zastępczej testosteronem. Od czego zacząć? Jakie badania na pierwsze spotkanie? Testosteron całkowity warto oznaczyć. Jak już badamy sobie testosteron całkowity, warto dołączyć sobie jeszcze S H B G, albuminę celem wyliczenia wolnego testosteronu. Jeśli podoba Ci się taki format, zostaw serduszko, kliknij follow i koniecznie zostaw swoje pytanie w komentarzu, a ja się do niego odniosę w kolejnym materiale.